Zobacz, co na temat roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rzeczywiście rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest najtrudniejszy dla Ukrainy. Kiedy robiliśmy z Tobą audycję w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, na przecięciu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, naprawdę widzieliśmy straszne rzeczy dla Ukrainy. I myśleliśmy, jak to możliwe, czy na pewno nie może być takiego dramatu, przecież tak dalej. Chciałbym Ci powiedzieć, że rok dwudziesty czwarty jest najtrudniejszy spośród lat dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty. Tam już czekamy na świat dwadzieścia sześć. dwudziesty drugi nie, sami wiecie jaki był. dwudziesty trzeci goc po goc nie jest łatwiejsza. Przez całe dwadzieścia cztery godziny będzie naprawdę przerażający. No jak to jeszcze ująć? Przedstawię znaczenie tego okresu. Sprawa dotyczy nie tylko Ukrainy, ale również innych krajów. Tak, w Ukrainie dwudziesty czwarty rok jest bardzo trudny. Oto jest najcięższy, powtarzam to jeszcze raz. To jest wydarzenie o charakterze regionalnym. Jest to konkretna impreza, która jest w pełni widoczna dla Ukrainy, bez żadnych ograniczeń terytorialnych. Przejdźmy teraz do procentów, dobrze? Na terenie Białorusi można zaobserwować około pięćdziesiąt procent takich przypadków i procentów, no tam dziesięć, dwadzieścia, tak już więcej na peryferiach rocznych jakichś wydarzeń, czyli to nie jest najjaśniejsze, ale widać je jeszcze w horoskopie Polski. Z tego co pamiętam, w horoskopie Litwy jest jeszcze trochę jakby kawałek, który ma kontakt z Litwą. Innymi słowy, istnieje jedna ogólna tendencja dla dwudziestego czwartego roku, jeśli chodzi o rozważane horoskopy. Ukraina przegra w stu procentach, to będzie dla niej trwało, Białoruś będzie w połowie, Polska mały kawałek, a Litwa również mały kawałek. Społeczeństwo będzie dotknięte. To wydarzenie związane z symboliką Ketu ma duże znaczenie. W horoskopie istnieje taka planeta jak węzeł księżycowy, południowy węzeł księżycowy, symbolizuje odcięte ciało, zatrute ciało i to wywołuje bardzo dobre skojarzenia, ale znowu nie mogę powiedzieć, czy to jest uderzenie jądrowe, czy niejądrowe. Wymaga to dalszych badań, aby rozstrzygnąć te kwestie. Dlaczego? Przypominamy, że do dokonania świadomej, gwarantowanej prognozy potrzebna próbka. W całym istnieniu ludzkości zdarzył się tylko jeden przypadek, który można traktować jako dwa oddzielne przypadki masowego użycia broni jądrowej skierowanej przeciwko ludności cywilnej – Hiroshima i Nagasaki. Po prostu nie posiadamy odpowiedniej formuły, aby to precyzyjnie określić. Jest to gwarantowane. Ale to, co widzę dla Ukrainy, dla Europy, wywołuje we mnie nieprzyjemne skojarzenia. Innymi słowy, od razu odrzucamy możliwość jednoznacznego stwierdzenia, czy jest to jądrowe, czy niejądrowe. Ale to coś, jakieś niekorzystne regionalne wydarzenie miało miejsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku?
Jak to się charakteryzuje? Izolacja, duszność to są symbole i skojarzenia astrologiczne, które mają znaczenie i wpływ na interpretację horoskopów dla wielu osób. Brak energii, brak jedzenia, brak jakiejś żywej energii, żywej siły i przygnębienie. Oto symbolika tego keta. Dobrze, że ten okres keto jest bardzo krótki i już do dwudziestego piątego lutego znika we wszystkich krajach. On znika ze wszystkich krajów, ale od stycznia dwudziestego czwartego lutego do dwudziestego piątego lutego ten ketu działa na cały region. Zobaczymy, co to będzie. Kstaty, po wypadku na stacji Kachowskiej sprawdziłam, czy to jest wodne, czy powietrzne. To coś suchego, jakby powiedzmy wydarzenie, które nie ma nic wspólnego z wodą, o ile jestem w stanie ocenić. Bo właśnie wiesz, kiedy na Ukrainie miała miejsce powódź w obwodzie chersońskim, Ukraina przechodziła przez okres trudności związanych z problemem raka. W okresie Keta Ukraina przechodzi okres bliźniąt, a bliźnięta to znak powietrzny, tam nie ma ani kropli wody. Rak i woda wszystko, ale tam nie ma absolutnie żadnej kropli wody. Dlatego uważam, że to coś innego. Mózg podsuwa nam najbardziej oczywiste wybory. Zobaczymy, co z tego będzie. Bez wątpienia ci, którzy mieszkają w wymienionych wyżej krajach, powinni być czujni. Należy być czujnym, powinien być alarmowy walizeczek, powinna być trzeźwość. Nie można się chować w krzakach, nie można się chować pod poduszką, trzeba być czujnym. Jeśli już masz te informacje, oczywiście mamy nadzieję, że to coś, co nas nie dotknie i nie będzie miało na nas negatywnego wpływu, ale jakoś tak, w ostatnich latach ta zasada działa coraz mniej i mniej, dlatego musicie być ostrożni i uważać na to.